Kontrola rodzicielska kieruje Dana na LinkedIn. Czy znajdzie tam prawdę i prawdziwych przyjaciół?
Cześć kochani, u mnie wszystko bardzo dobrze, tak, wracam do formy. Ciao!
Bardzo się cieszę. Terapia działa. Ograniczenia ci służą. Gratuluję.
A to cię zaskoczę. LinkedIn mnie uspokaja, wiesz? Ja tam spotkałem wielu wspaniałych ludzi, ludzi pełnych radości, bez kompleksów. I wiesz co, oni nie mają Instagrama.
Nie, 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 mylisz się. Każdy ma, ale nie każdy się przyznaje. Gdy zgaśnie światełko, Instagram płonie.
Daj spokój, jestem na terapii. Powiedz mi lepiej, jak mam znaleźć prawdziwych ludzi, gdzie ich szukać?
Musisz pójść na szkolenie. Eksperci ci powiedzą, jak nawiązywać relacje z ludźmi, których nie znasz i nigdy nie poznasz.
I będą moimi fanami? Będą mnie kochać? Będą lajkować, wysyłać serduszka, komentować. Jezu, jakie to piękne.
Tak, ale najpierw musisz pokochać sam siebie.
Po zderzeniu z brutalną rzeczywistością socialmediów Dan wyrusza w podróż. Ale czy dobrze obierze kierunek? Koniec sezonu pierwszego. Scenariusz i reżyseria Daniel Kondraciuk. Zdjęcia Oliwier Uchmański, Martyna Kopacz. Montaż Oliwier Uchmański. Realizacja dźwięku Stefan Kołodziejczyk. Sound design Paweł Ślusarczyk. Bring the Noise Studio. Wystąpili Wielki Brat Influencerów Oliwier Uchmański, Dan Daniel Kondraciuk. Produkcja Mediakolektyw. Czytał Jakub Rutka.